Witam Państwa, Woli Onko, Aleksandra Rudnicka. A dzisiaj spotykamy się w ramach kampanii Codzienne wyzwania dzieci chorych na hemofilię i ich rodziców. Tę kampanię przygotowała Fundacja Sanguis Hemofilia i Pokrewne Skazy Krwotoczne. A dzisiaj w ramach tej kampanii będziemy rozmawiać z ekspertką, psychologiem i psychoterapeutą magister Agnieszką Piłat. Serdecznie witam pani magister, pani psycholog.
Witam Pani Olu, witam Państwa. Dzień dobry.
Pani Agnieszko, hemofilia to choroba nieuleczalna, taka choroba przewlekła, z którą pacjenci i ich bliscy muszą się zmagać na każdym etapie swojego życia, od dzieci do dorosłych. Jakie są najważniejsze wyzwania, które stoją przed takimi małymi pacjentami z hemofilią i ich rodzinami?
Przede wszystkim na początek najtrudniejsze i najważniejsze jest oswojenie się z taką nową sytuacją, danie sobie czasu na trudne emocje, na przeżywanie takiej straty trochę i zmiany rzeczywistości, bo jednak okazuje się, że nasze dziecko nie będzie zdrowe, tylko będzie chore. Bo tak naprawdę bardzo istotną rzeczą w tym wszystkim jest to, że rodzina to system połączony. Fizycznie choruje dziecko, ale emocjonalnie odczuwają to wszyscy członkowie rodziny i rodzice często wchodzą w taki tryb dbania o dziecko, stają się bardzo szybko lekarzami, pielęgniarkami, psychologami, logopedami, nauczycielami i tak dalej, i tak dalej i robią wiele rzeczy, żeby zadbać o swoje dzieci. Troszeczkę od strony medycznej, bo znają się naprawdę na wielu chorobach i uczą się działania w takich medycznych sprawach, bo też no, troszeczkę muszą wiedzieć, żeby czuć się bezpieczniej, ale w tym takim całym działaniu i dbaniu o różne rzeczy często zapominają o, o swoich potrzebach. Także wyzwaniem też dla rodziców, oprócz dbania o taką sferę medyczną, jest jednak myślenie i zadbanie o siebie i o swoje działania i o robienie różnych rzeczy takich, żeby czuć się dobrze, żeby nie tylko nasze dziecko czuło się dobrze, ale żebyśmy i my mieli jakoś pod kontrolą te swoje emocje. Tak naprawdę potrzeby dzieci z hemofilią są bardzo podobne do potrzeb dzieci zdrowych. One potrzebują czuć się ważnymi i wartościowymi członkami rodziny, potrzebują czuć się ważni dla rodziców, potrzebują mieć sprawną i taką regularną opiekę ze strony rodziców, ale też potrzebują się rozwijać. I wszystko to niestety dzieje się w cieniu choroby.
Odpowiedzialni za zaspokojenie takich różnych potrzeb rodzice robią różne rzeczy i często są otwarci i na wiedzę na temat choroby, ale też na wiedzę na temat takich rozwojowych faz dziecka, tak? Co w danym momencie powinno robić, czego nie powinno robić i tak dalej, i tak dalej. I ta hemofilia nakłada taki filtr na te codzienne życie zarówno dziecka, jak i jego rodzica. I to nie jest łatwe, bo tak naprawdę nauczenie się rzeczywistości, bycia z chorobą, życia z chorobą, dbania o chorobę, o siebie i o wszystkich członków rodziny jest bardzo trudne i zajmuje różną ilość czasu zarówno dzieciom, jak i rodzicom.
Pani, pani magister, a jakie są specyficzne problemy, które się pojawiają u nastoletnich już chorujących na hemofilię i u młodych dorosłych pacjentów? Bo to jest bardzo ważny etap życia, bycie, wchodzenie właśnie w dorosłość, w dojrzałość i na te problemy, które związają się, wiążą się tutaj z tym cyklem rozwojowym normalnym człowieka, jeszcze nakłada się choroba. I jak to jest u tych pacjentów młodych z hemofilią i nastoletnich?
Dokładnie tak. Nastoletni okres to jest taki czas budowania autonomii, sprawdzania granic, budowania nowych relacji, budowania sprawczości w głowie młodego człowieka. I trudno jest nastolatkom realizować te wszystkie cele, no jeżeli z tyłu jest choroba, tak? Bo ona pewne rzeczy blokuje, pewne rzeczy uniemożliwia i tak dalej, bo chcieliby żyć swobodnie, luźno, wolno, chcieliby robić po swojemu, no ale jednak z tyłu głowy gdzieś tam jest podanie czynnika, dbanie o swoje zdrowie, wizyty kontrolne u lekarzy, kontaktowanie się często z rodzicami, którzy gdzieś tam starają się trzymać rękę na pulsie, ponieważ no nie do końca czasami wierzą tak, że ten nastolatek zadba o to, żeby w odpowiednim czasie podać czynnik albo będzie obserwował się na tyle uważnie, żeby zobaczyć, czy na przykład coś się dzieje albo coś jest w porządku po, po jakimś upadku. I często w głowach takich nastolatków pojawia się właśnie bunt, zaprzeczenie, oni nie chcą, wszystko to, na co do tej pory się zgadzali, czyli jakby gdzieś na pewnym etapie zaakceptowali to, że są chorzy, że ich życie wygląda tak, a nie inaczej, troszeczkę się rozpada. Ja lubię mówić o tym, że w głowie nastolatka na tym etapie rozwoju jest trochę remont. Wszystko to, co udało nam się ułożyć i tak po swojemu, i w relacji z rodzicami, w okresie nastoletnim się aktualizuje, rozpada się. I to nie jest łatwa sprawa, bo to jest trudny czas zarówno dla nastolatka, jak i dla rodzica, ale ktoś kiedyś fajnie powiedział, że okres nastoletni to to jest taki czas, który ma wszystko zburzyć, I nastolatkowie mają się buntować, a rolą rodzica jest to przetrwać. Myślę, że trudne jest to w obliczu choroby przewlekłej, takiej jaką jest hemofilia, bo jednak ci rodzice martwią się. Oprócz tego, że obserwują rozwój swojego dziecka w okresie nastoletnim, to też obserwują jego trudności i jego ten taki bunt związany właśnie z, z chorobą. Ten okres mija, jest burzliwy, jest bardzo potrzebny w rozwoju dziecka. Myślę, że bardzo ważne w przypadku towarzyszenia rodziców takim dzieciom na tym etapie rozwoju jest to, żeby być obok, żeby być może krok za, a nie krok przed i tak no, nie wyprzedzać różnych działań, bo to często sprawia, że te dzieciaki wymykają nam się bardziej, bo nie lubią na tym etapie rozwoju, jak rodzic wie lepiej.
No właśnie, ale hemofilia jest bardzo specyficzną chorobą, której leczenie nie polega na połknięciu tabletki. To jest dobrze, jeśli pacjenci chorują na chorobę, gdzie można załatwić to tabletką. U większości to leczenie to jest podanie dożylne leku lub podanie przez port. I z jakimi właśnie to się wiąże obciążeniami fizycznymi, ale też obciążeniami dla psychiki pacjentów i również ich bliskich. Zwłaszcza jeśli chodzi właśnie o, my mówimy głównie o tej grupie dzieci i nastolatków.
Samo podanie czynnika ma znaczenie, bo to naprawdę jest istotne, czy ten czynnik podawany jest dożylnie, czy przez port, czy podawany jest raz w tygodniu, trzy razy w tygodniu, czy podaje go na przykład mama, czy podaje go pielęgniarka. Jest bardzo dużo różnych takich aspektów, które wpływają na to, w jaki sposób czy dziecko, czy osoba nastoletnia odbiera to wszystko. Każdy z nas, zarówno dzieci, jak i dorośli, mamy różny próg bólu, inną wrażliwość na dotyk i podawanie czynnika, czy to przez port, czy, czy dożylnie, to jest jednak przekraczanie pewnej granicy, tak? Takiej granicy, którą każdy z nas ma ustaloną indywidualnie. Jedni lubią blisko być z drugą osobą, inni potrzebują dystansu. Każdy ma jakiś taki swój, swoją przestrzeń i właśnie przekraczanie tej bezpiecznej przestrzeni dziecka nie jest rzeczą łatwą, bo jakby z jednej strony wiadomo, że to jest lek i musimy go podać i rodzice muszą dbać o to, żeby ten lek został podany na czas i jakby w takiej formie, jaka dla danego dziecka została ustalona. Natomiast to jest czasami różnie, bo na przykład dzieci czasami wolą, jeżeli ten lek podaje pielęgniarka, bo jednak to nie jest mama, która robi mi krzywdę, tak? Która podaje mi coś, co mnie boli. Dzieci w takich sytuacjach przeżywają różne emocje.
Strach, smutek, złość, zaprzeczanie, ból, przerażenie. I to są takie emocje, które towarzyszą zarówno dzieciom, jak i ich rodzicom. I tak naprawdę znowu regulacja tych emocji odbywa się w różny sposób. Małe dzieci potrzebują, żeby rodzic był blisko. Tak? Potrzebują różnej ilości czasu na to, żeby się wyciszyć, żeby się wyregulować. Tak samo dorosły rodzic. Jedni potrzebują chwili, wdech, wydech i chodźcie przytulę. Inni sami potrzebują troszeczkę czasu na to, żeby zrzucić z siebie ten balast emocjonalny, tak? Także przekraczanie takiej bariery fizycznej i podawanie czynnika dziecku zawsze wpływa znowu emocjonalnie na cały system. Nie, na tylko, nie tylko na dziecko, ale też na, na rodziców i na całą jego rodzinę.
Pani <clears throat> magister, a taki bardzo obciążający, no właśnie to, co powiedziała Pani, związany z bólem, sposób leczenia, bo na pewno dożylne podawanie leku nie jest bezbolesne, ma wpływ na rozwój dziecka.
Mhm.
Czy to ma wpływ, że dziecko w tym wczesnym okresie doznaje takich bardzo przykrych doznań?
Na rozwój dziecka ma wpływ wiele różnych elementów i choroba, szczególnie choroba przewlekła, jest jednym z nich. I to jest troszeczkę tak, że odpowiednie wsparcie i psychoedukacja osób, które są odpowiedzialne za takie medyczne wspieranie na przykład dzieci z hemofilią, jest bardzo ważne, bo jakby dziecko na każdym etapie rozwoju trochę inaczej podchodzi i do rozumienia tematu choroby, i do rozumienia tematu podawania leku, czynnika i, i różnych innych rzeczy. I w zależności od różnych, od różnych etapów rozwoju bardzo ważne jest to, żeby gdzieś monitorować ten proces, tak? Ważne jest to, żeby rodzice byli w stałym kontakcie z różnymi specjalistami, bo trzeba pamiętać o tym, że rodzic jest rodzicem, nie jest specjalistą, tak? Ważne jest, żeby zadawał pytania, żeby sprawdzał, żeby korzystał z opieki psychologa, logopedy, nauczyciela, jeżeli nasze dziecko jest pod opieką jakiejś placówki, terapeutów integracji sensorycznej i różnych innych specjalistów, którzy nam powiedzą, słuchajcie, no rzeczywiście na tym etapie coś nam tutaj nie poszło, w tym obszarze trzeba dziecko wesprzeć, bo też troszeczkę jest tak, że ze względu na hemofilię, nie wiem, pewne procesy są opóźnione, nie wiem, dziecko zaczyna później mówić, bo nie, nie udało się wcześniej wykonać jakiegoś, nie wiem, prostego zabiegu medycznego, typu podcięcie wędzidełka, żeby zaczęło mówić wcześniej, nie? I to też wpływa na to, że to dziecko zaczyna później mówić, więc wspieramy go. Logopeda i różne inne działania terapeutyczne pomagają mu zadziałać po prostu, bo to, że na danym etapie rozwój na przykład idzie troszeczkę wolniej albo się zahamował, wcale nie musi oznaczać, że będzie tak zawsze. Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby mieć tą świadomość, że jednak mamy dziecko chore i trzeba je obserwować, ale też mieć na uwadze to, żeby się konsultować, żeby sprawdzać, żeby zadawać pytanie, i korzystać z sieci wsparcia, jeżeli mamy taką sieć dostępną.
No właśnie, z tego, co pani mówiła i z całej naszej rozmowy wynika, że pomoc psychologa, psychoterapeuty w tej chorobie dla zarówno pacjentów, jak i ich bliskich jest po prostu konieczna i niezbędna i to na w każdym etapie tej choroby. I czy nasz system ochrony zdrowia zapewnia ją w sposób wystarczający? Bo wiem, że są takie osoby jak pani, ale czy jest ich na tyle, jest to na tyle liczna grupa specjalistów, która jest w stanie zabezpieczyć te potrzeby i ten dostęp do tego leczenia, wsparcia psychologicznego dla pacjentów z hemofilią
Nasz system, nasz system ochrony zdrowia w ogóle pozostawia wiele do życzenia i w aspekcie medycznym, i w aspekcie wsparciowym.
pediatrycznych.
I rzeczywiście dostęp zarówno do lekarzy, jak i do psychologów no jest po prostu ograniczony. Niełatwo jest dostać się na konsultację do psychologa, taką bezpłatną na N F Z. Prywatnie też bywa różnie, a myślę, że to jest bardzo ważne, żeby wsparcie i rodzin, i dzieci chorych na hemofilię było właśnie systemowe, żeby temu wsparciu towarzyszyły różne konsultacje, żeby to nie była tylko opieka lekarza, ale też żeby ci rodzice mogli liczyć na wsparcie dla siebie, nie tylko dla swoich dzieci. Dlatego na przykład projekt, w którym ja biorę udział i te wszystkie konsultacje, które temu towarzyszą, to jest bardzo duża i ważna rzecz. Ja spotykam się online z rodzinami w różnych częściach Polski. Bez względu na to, gdzie mieszkasz, możemy się połączyć i możemy porozmawiać. Każda rodzina jest inna. Każda rodzina dziecka chorego na hemofilię ma inną historię i każdy z tych rodziców ma inne potrzeby. Opowiadacie mi te historie, rodzice mówią mi o swoich różnych trudnościach. Często są to historie związane typowo z chorobą, często są to właśnie jakieś pytania, wątpliwości rozwojowe, czy to jest ok, czy to nie jest ok. Czasami są to procesy na jeden, dwa spotkania, czasami są to długie procesy. Rodzice potrzebują kogoś, kto ich wysłucha, kto weźmie od nich tą historię, kto czasami odpowie na jakieś pytania, a czasami po prostu pomilczy razem w tej trudnej sytuacji. Także myślę sobie, że ta sieć wsparcia dla rodzin i dla dzieci powinna być szeroka i powinna obejmować różnych specjalistów, psychologów, psychoterapeutów, psychiatrów. A niestety tak nie jest i mam gdzieś tam z tyłu głowy taką nadzieję, że może kiedyś to się zmieni.
Bardzo dziękuję. A proszę powiedzieć, jaki to jest konkretnie projekt i kto, gdzie się można zgłaszać, żeby wziąć udział w tym projekcie?
Jest to projekt, do którego można się zgłosić chyba na każdym etapie rozwoju i na każdym etapie jakby wykrycia choroby, bo są z nami rodzice, którzy już od jakiegoś czasu żyją z chorobą, są rodzice, którzy dowiadują się od razu. Myślę, że najlepiej jest znaleźć to przez naszego fanpage'a, czy przez stronę internetową, albo skontaktować się z koordynatorką i myślę, że ona tam jakby w konkretnych działaniach już bezpośrednio pokieruje. Ale tak, ten projekt jeszcze trwa i jeszcze jest taka możliwość, żeby do niego dołączyć i uzyskać wsparcie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za przekazane nam bardzo ważne informacje. No i myślę, że znajdą się jakieś fundusze na to, jacyś sponsorzy, którzy ten, pozwolą ten projekt kontynuować, żeby to nie... Bo najgorsze są właśnie takie jednorazowe działania, krótkie, i, i z które, które się gdzieś coś zaczyna, a nie kontynuuje, a tutaj widać, że ta kontynuacja jest potrzebna i tak jak pani powiedziała, to powinna być nie tylko, to nie powinien być tylko psycholog, ale to powinna być cała sieć specjalistów. Ja bym jeszcze do tego dodała na przykład dietetyka, który też na pewno jest potrzebny, na pewno jakiś terapeuta zajmujący się zajęciami różnego rodzaju dla dzieci, więc myślę, że tutaj to, to też trzeba by pomyśleć o jakimś o takim zbudowaniu takiego programu leczenia i wsparcia dzieci z hemofilią. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.